Dojechałem na festiwal.
Muszę powiedzieć, że um, mam do siebie pretensje, że jestem tutaj dopiero po raz pierwszy, to już dwunasta edycja, a ja wcześniej nie dotarłam na Adrenalinium. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam w przyszłym roku, bo naprawdę warto.
Mam nadzieję, że, że teraz również będzie atmosfera fajna i że ci, którzy, którzy przyszli, to na pewno nie będą tego żałowali, bo przypuszczam, że wielu znakomitych ludzi tutaj przychodzi, żeby podzielić się tą swoją pasją, poopowiadać o tym, co robią.
Nie wiem, wszyscy mówią, że to jest kameralny festiwal, ale to czuć naprawdę piękną moc tutaj. I jak dla osoby, która ostatnio jeździ często po festiwalach, zupełnie tego nie odbieram, że jest kameralnie. Jest, jest profesjonalnie, jest zawodowo i co jest nieprawdopodobne, to publiczność jest wspaniała.